Hej, ulubieni streamerzy.
Siema, ulubieni streamerzy.
Ty, ulubieni streamerzy, bo ty wrzucasz takie szoty, nie? Ze mną. Ale ty nie lubisz moich shotów, bo ty wstawiasz czasami takie pojebane rzeczy.
Sekunda. O, normalne dziewczyny sobie siedzą w końcu, a nie jakaś patologia.
Tak.
W ogóle stypa tu jest, nie?
Tak.
Ile tu siedzicie na ome?
Ile my tutaj siedzimy? Nie wiem.
A czemu w ogóle ty palisz papierosa?
Zapytaj. A, no pytasz, dobra.
No, ile ty masz lat w ogóle, że palisz? Tak serio się pytam.
No ile masz lat?
Mam załamanie nerwowe, bo nie chcę piwa.
No prawie 20.
A ty? Ile?
Tak, prawie 18.
Ty masz 18, na pewno nie.
Bo co, bo mam warkoczyki?
No właśnie, no.
Dobra, to patrz jak to szybko, łatwo sprawdzić. Który jesteś rocznik?
05.
To już 15 lat.
Ja jestem 04, mam prawie 20. Ona jest rok ode mnie młodsza.
Ty masz dwa...
05, kurwa. Ty jesteś kurwa tępy z matmy?
Czekaj, 2004?
Nie, kurwa, 2008!
To poczekaj, 2004 to masz 19 lat.
Prawie 20.
No a ona?
A ona prawie 18, jest rok młodsza. 2005.
To czemu wygląda jak dziecko?
Bo mam warkoczyki.
Bo ma warkoczyki.
No dobra, to inny test zrobimy.
Kurwa, ja też jak mam grzywkę, to wyglądam jak dziecko. Dlatego mam opaskę na głowie.
Kurwa, ale to jest podejrzane, że ty wyglądasz w miarę staro, a ona tak młodo wygląda.
Oj.
Ale chuj mi w dupę jak zwykle, kurwa.
No nie wiesz, nie chodzi o to, że chuj ci w dupę, tylko że po prostu jest przestrzał od was, nie?
O, odpisało mi coś.
Wow.
Ale to jest serio, dobra. Jak ty możesz mieć 20 lat, jak ty byłaś jak dziecko? Chłopie.
Tak.
I serio, serio ty jesteś 2004 rocznik?
Co?
Tak, jest. Serio.
A ty 2003? Nie, 2005?
Tak.
Ja pierdolę. To, dobra, w której klasie jesteś?
Trzecia liceum.
Tak.
Kłamstwo. Rozpijasz i palisz papierosy przy nieletniej dziewczynie. Sama jej powiedziałaś na ucho, że do której klasy chodzi.
Odpowiedziałam tobie, kurwa, idioto.
Tak, chodzę do 8 klasy.
Nie, przepraszam, do czwartej podstawówki, kurwa, masz 11 lat, bo masz warkoczyki, kurwa!
No. No tak, i wyglądam jak dziecko. No nie można tak wyglądać w takim wieku. No jak tak można?
No.
Gdzie masz, kurwa, cycki?
No gdzie mam?
Dobra. A ty jak masz, czekaj, 2005 jesteś, nie, 2004, czy masz 21?
Tak.
Ile masz?
On jest, kurwa, bardziej najebany niż ja, kurwa.
No dobra, bo jest sobota, daj mi się wyżyć. Czekaj.
To się, kurwa, wyżywaj na każdym innym, ale nie na mnie, kurwa!
No dobra, jesteś który rocznik jeszcze raz, ostatni raz się pytam.
Sraki, kurwa!
2004?
2004.
Byłeś, kurwa, głuchy, to se bądź, kurwa, głuchy!
Dobra, czekaj. 2004 to jest
Nie będę, kurwa, czekać, bo mnie wkurwiasz!
21 lat niby, tak? Nie, 19, przepraszam. 19? 19 czy ile? No kurwa, no mów, bo...
Tak, 19, prawie 20.
No dobra, 19 masz lat. Sorry, no wiesz. No dobra, na 19 lat moim zdaniem nie wyglądasz.
No i super, nie?
No on, kurwa, wygląda na 60, nie? Ale dobra, chuj.
Dobra, ale nie chodzi o to, żebyś mnie obrażała. Dobra, no, a moim zdaniem nie wyglądasz na 19, dałbym ci... Nie, z 18 bym ci dał maksymalnie.
Kurwa, chciałabym.
No. Ale to chuj, żebyś chciała. Ale moim zdaniem i tak nie jesteś jakoś najładniejsza. Nie chodzi o to, że jesteś brzydka czy coś.
Poczekaj chwilę.
No.
Masz lusterko w domu?
No dobra, dla mnie jesteś w miarę brzydka, ale nie że jesteś...
Masz, kurwa, mega zakola i, kurwa, raczysz powiedzieć komuś, że jest ktoś, kurwa, jakiś.
Ale ja nie mówię, że...
A widziałeś, kurwa, swoją mordę?
Ale dla mnie nie jesteś brzydka. Jakbym był pijany, to bym cię ukuł. Ale dla mnie nie jesteś brzydka.
Jakbym była pijana, bym cię, kurwa, kijem przez szmatę nie tknęła.
No i co z tego? Ale mówię, że dla mnie nie jesteś jakaś ładna, ani dla mnie nie jesteś brzydka. Taka, no, 5 na 10 bym ci dał.
5 na 10, kurwa, 5 na 10 jest, kurwa, ślepy, głuchy i brzydki.
Tylko mówię, no. Dla mnie wyglądasz na 19, 18 lat maksymalnie. Jesteś w miarę brzydka, ale nie najgorsza.
Co to, kurwa?
Znasz taką dziewczynę w klasie, która siedzi na przedostatniej ławce i mówi: proszę panią, a ten Łachman mnie uderzył gumką? To właśnie ciebie właśnie.
To ja, hello!
No właśnie, i moim zdaniem jesteś z przedostatniej ławki taka jedna z najbrzydszych dziewczyn w klasie, ale nie najgorsza.
Jedna z najbrzydszych... Co?
No po prostu jesteś patusiara, o.
O!
O kurwa,
Tak, bo paliłaś papierosa.
I jeszcze piwo z puszki chlałaś, jak Menelik.
to jest, kurwa, blak, debilu jebany!
To jeszcze gorzej.
Trzymaj mnie.
Jak można pić Blacka? Człowieku, ty weź się zastanów. Black to jest... Choruje ci wątroba, trzustka, weź się zastanów. Weź... Ty jesteś mądra?
Mi, kurwa, i tak już wszystkie wnętrzności zrobiły kaput, jak cię, kurwa, zobaczyły.
No i co? Myślisz, że mi ubliżysz?
Nawet nie próbuję, kurwa, bo mówię prawdę.
Masz głowę jak piłka owalna.
Super.
O Jezu, wolę mieć piłkę jak, kurwa, niż ty jajo, kurwa, i zakola na pół ryja.
A ja akurat jestem przystojny. Koszulka Levi's.
To jest przystojne?
Nie ma lustra, pamiętajmy, nie ma lustra.
Nie ma lustra, dobrze, pamiętajmy, nie ma lustra.
Akurat włosy sobie dzisiaj zrobiłem na gumę.
No.
Ty kurwa wyglądasz jak mój ojciec.
A ty co,
Mój ojciec ma 52 lata, mogę cię kurwa porównać totalnie do niego. Chociaż on i tak jest przystojniejszy od ciebie.
A ty zrobiłaś sobie włosy, z fetru brałaś jak na pogrzeb i jakie masz włosy tłuste?
A ja nie mam swetra.
No to masz czarne jakieś tam chujstwo.
Kurwa debilu. Masz kurwa czarną tapetę w pokoju.
A Robert Lewandowski i Berlin.
No, same pedały.
No.
Widać, że kurwa gay party sobie urządzasz i kurwa walisz sobie konia do nich.
Nie, a ciebie podnieca Justin Bieber.
Ona, mnie podnieca kurwa ona.
Tak.
I ciebie na pewno podnieca taka osoba jak Friz i Wersow, że ma dziecko.
Tak. No. No.
To kurwa jest.
A ty rude włosy masz, dopiero teraz zobaczyłem.
A to ogarnij, że tu są kurwa rude, a tu są czarne.
Rude?
A, zobacz, łachmytka jaka. Kojarzysz takie słowo jak łachmyta? To jesteś damską wersją łachmyty, łachmytka.
Ale on to w ogóle kurwa źle wypowiada, ale dobra. Analfabeta kurwa jebany, ja pierdolę.
Dobra, a czemu nie możesz się z tym pogodzić, że jesteś w miarę brzydka?
Słuchaj, dla ciebie mogę być w miarę brzydka.
No dobra.
Ty dla mnie jesteś kurwa paskudny.
W miarę... No dobra, a czemu nie masz chłopaka? Chyba coś to mówi o tobie.
Bo mam kurwa narzeczonego.
Udowodnij, pokaż palce.
Nie mam pierścionka, nie noszę.
Aha, to zajebisty narzeczony bez palca.
Kurwa, gdyby nie leżał w szpitalu, to bym zadzwoniła.
Aha, czyli ściągnęłaś pierścionek dlatego, że leży w szpitalu.
Dosłownie. Ale tak bardzo nie chcę go męczyć.
To zajebista dziewczyna. Chłopak idzie do szpitala, ona pierścionek ściąga. <laughs>
Nie, bo oświadczył mi się, jak kurwa leżał w szpitalu prawie umierający, kurwa. I jak kurwa pierdolony debilu nie znasz wersji, to się kurwa cwelu pierdolony zajebany nie odzywaj.
A, i dlatego
Do widzenia.
A dlaczego? <laughs> Sprowokowana została. Aż... Ja pierdolę, dalej.
Robert Lewandowski.
Ja pierdolę. A czemu się czat zaciął? O, powinno być. O, jest okej. Jest okej. Psychiatryk? Nie wiem, czy psychiatryk, ale jak można być zaręczonym i mieć... Jak można być zaręczonym i chłopak jest w szpitalu i ściągnąć pierścionek zaręczynowy? Nie czaję tego za bardzo. Po chuj tak robić. Nie wiem, to tym bardziej bym trzymał. Co jest nie tak z czatem?